Siemanko, z tej strony Crazy Cat, natomiast to jest serial Lucid Legacy. Dzisiaj budzimy się u naszego Detlaffa oraz Zelmiry. W dzisiejszym odcinku, jako że już mamy wiosnę, będę chciała na pewno tutaj coś porobić wokół domu. W tym wypadku myślę jakieś zaproszenie gości czy coś w tym stylu mogłoby się wydarzyć. Natomiast będę chciała też tutaj poeksplorować resztę dzielnic. Być może się mm, przeniesiemy albo z Dettlaffem, albo z Ermią do innej dzielnicy. W tym wypadku po prostu podróżujemy. Więc życzę wam miłego oglądania, zwłaszcza że za niedługo będziemy postarzać malucha. Myślę, że to będzie tak za cztery odcinki. Zatem do usłyszenia.
Okej, jesteśmy już w rozgrywce. Z tego co widzę, to nasz tutaj e, Dettlaff jest głodny, już ma bardzo pomarańczowy pasek. Zelmira, jak ty tam się masz? Zelmira w sumie jeszcze może pospać, ale obstałam, że ona sobie tutaj raczej wstanie. Tak się jeszcze zastanawiam, czy e, finalnie tej szafki e, tutaj nie przeniesiemy na tą stronę, a tego nie przeniesiemy tu i wtedy byśmy zrobili sobie drzwi do pomieszczenia, chociaż tutaj widzę, że no niestety może być ciężko. Widzę, że też preset trochę przy niektórych sytuacjach jakby zanika, ale dobra. E, zaczynamy. E, Quasimodo musi, no to musimy w sumie, albo je, no tak jak mówię, zbudzimy tutaj e, młodego e, do karmienia. Oczywiście kamera postanowiła swoje pokazać. No, ja bym chciała, żebyś przez moment e, nie szalał. Obudź młodego. Tutaj mamy ósmą. A ty miałeś spać, z tego co pamiętam. Ale widzę, że to już też głód zeskoczył. Dobra. To ja bym chciała, żebyś tutaj otworzyła w sumie lodówkę. Mamy jeszcze z Sylwestra parę rzeczy, więc zaczniemy na zdrowo. Weź porcję, ty budzisz młodego. Młody, czas wstawać, bo ojciec chce cię nakarmić, tylko muszę na niego chyba naklikać. Yy, obudź się, więcej opcji przyjacielskiej, aktywności. Dobra, poczekamy, aż się młody obudzi. Ale ja chciałam, żebyś... No, ty w ogóle musisz tutaj wszystko powoli. Yy, dobra, zaraz spróbujemy. No i gdzie ten mały tutaj mi mrodek nie chce się obudzić? Już cię zaraz zresetuję. O. I teraz spróbujemy go przewinąć. No, serio? Daj się przebrać, zobaczymy. No, chciałam, żeby go przewinąć. A dobra, użyj pieluszki w takim razie. Znaczy, aż mi się załamał głos trochę. A zaraz spróbujemy. Płacz, daj się nakarmić. Użyj pieluszki. Dobra, teraz powinna być opcja przewiń. <laughs> Nie, nie ma. Okej, jesteś głodny, no to spróbujemy tutaj... Aha, jeszcze nie mamy odblokowanego etapu usiądź. Yy, tego mamy na dole, ale chyba to jest coś, co mogę akurat sobie mm, przerzucać oczywiście, bo chciałabym, yy, jeśli się uda, to odblokować ten etap, tylko teraz patrzę, gdzie to mi się przerzucił. A, tu jest. No to yy, nie, to chciałam.
Okej. No może akurat nie wszystko z naszego tutaj e, planu się uda, ale ty byś mogła w sumie się przebrać, kochana. Bo chciałabym, żebyś tutaj e, spróbowała się wybrać e, na miasto. W ogóle muszę jej pozmieniać niektóre stroje, e, więc tutaj na pewno e, posprzątamy. Karmę kot jeszcze ma. My może się wybierzemy na tutaj na miasto, tak jak mówiłam. Bo widzę, że tu coś się dzieje. O, podejdź tutaj, ale ciebie, Gisli, tutaj nie powinno być. Ty jesteś w Ravenwood, więc sobie idź. W sumie ty możesz zostać, więc zagadamy do ciebie. Mm, kowbojskie przywitanie. Tutaj nasz kolega e, Casey sobie tutaj razem z panem Kofinem e, ogarniają pewne rzeczy. Widzę, że mamy kolejnego psa. No nieźle tutaj widzę, że się dzieje. Młody jest głodny, więc musimy szybko do niego wrócić. Dobra, ja tutaj spróbuję to ogarnąć, bo pod, powinniśmy nakarmić go najpierw, a dopiero później, o, nakarm z butelki. No okej, myślę, że ojciec cię zaraz nakarmi, jeśli mu się przypomni oczywiście. No nie, no kurczę. Oj, oj, wiedziałam, że coś tutaj nam, no, w końcu zaczął myśleć Dettlaff. I zaraz y, musisz też przewinąć młodego, a ty miałeś y, tutaj się ogarnąć. No dobra, ja chyba będę musiała zaraz mu szczytować to, bo tutaj mam tylko zaplanuj albo zmień stroje. Ale dobra, y, próbujemy użyć pieluszki niestety. No okej. Zelmira, co ty tam masz? A, energii ci brakuje, w ogóle muszę zdjąć to ozdoby. A dobra, na razie tutaj jesteśmy przy naszym y, Dettlaffie. Ty miałeś... Y, a, ty, to twoje te? Dobra, momencik, <laughs> muszę sprawdzić. No okej. Okay. W sumie... No nie możemy jeszcze go posadzić. Posadź tutaj młodego i się sam przebierz, bo bym chciała, żebyś się ubrał w coś odpowiedniejszego. A tam było zmień strój, oj, oj. Mogę z tego albo z tego, ale wolę yy, teraz to użyć. Zobaczymy, jak tam sobie Zelmira radzi. Bo widzę, że trochę osób tutaj przybyło. Yy, zwłaszcza tutaj taki ładny pies, chociaż nie wiem, czy mając kota, to yy, chciałabym, żeby tutaj yy, nam yy, pojawił się ktoś jeszcze, ale możemy spróbować tutaj yy, w sumie... A to nawet możemy kupić. Dobra, to na nas nie stać na kupno. Dobra, to spróbujmy coś tutaj zrobić, jakiś mebel.
Ja bym zrobiła rozsadnik i jak już to yy, pogadać tylko z Lupusią, ale widzę, że trochę później pogadamy. Dobra, ja bym chciała zrobić jej zdjęcie, tylko chciałabym takie zdjęcie, wiecie, mm, o coś takiego, tylko chciałam, żeby tego Plumboba nie było widać, a to może być <laughs> ciężkie. Jeszcze się trochę cofniemy. Dobra, mamy to. Tak, patrzę, czy ktoś tutaj ze znajomych jeszcze jest. Finalnie tutaj widzę, że na tej stronie się nic nie dzieje. Kombinuję, czy nie będę tutaj jakiegoś lokalu umieszczać, bo tu wiem, że mogę. Kogo my tu mamy jeszcze? Tu jest Kryspian. Dobra, to my wracamy do Dlafa. Będzie bardziej rodzinnie. Dobra, ty musisz skorzystać z łazienki i sobie coś zjeść, więc już cię wyniżamy tu. I zaraz od razu posprzątasz i sobie weźmiesz porcję. Młody, czy możemy sami coś tutaj porobić? Leżenie na brzuszku. Możesz sam, dobra. Okej. Ja mam nadzieję, że odblokujesz tutaj, bo musieliśmy by odblokować chyba tutaj, żeby usiąść. Tutaj mamy wkładanie stopy do buzi, naukę chwytania, naukę sięgania. Tu jest nauka siadania. Jakie jeszcze byśmy musieli odblokować? A nie ma tutaj, żeby tak wiecie. Ale liczę, że młody odblokuje w miarę wszystkie wątki. Nie wiem, czy to widzieliście. Ja tutaj sobie tą butelkę tylko skasuję. No ale młody coś już tutaj chyba odblokowuje, tak mi się zdaje. Mm, no nie ma podane, co bym mógł odblokować, ale chciałabym, żeby to była nauka siadania, bo żeby tutaj usiąść sobie, to etap usiąść musimy mieć tego. Chociaż jest tutaj daj się nakarmić, czyli w sumie można by, ale tak nie jestem do końca do tego przekonana. Natomiast ty, Dettlaff, tam sobie jedz, dobra. Zelmira, jak tam u ciebie wygląda? W razie czego to musimy tutaj usunąć yy, tą Gizli, jakby się pojawiła. Ale na razie widzę, że tutaj yy, oprócz... Bruno, czy ty do nas zagadujesz? No sorry, facet. Ostatnim razem nas zbeształeś, bo powiedzieliśmy, że twój syn wbił się yy, nam na chatę po procentach. No to sorry. Ja myślę, że tutaj no to pójdzie na pewno. I coś tam jeszcze bym chciała. O, wygłoś niestosowną uwagę.
Hours for the Nepa Dazi Pono.
Ty myślisz, że tutaj w sumie będziemy w dobrych relacjach? No ja myślę, że nie. Aż zrobię screena.
Ponde.
Okej, już to mamy.
Arbanu.
No dobra, ja bym chciała tutaj... A, młody odblokował siadanie. No fajnie. No, my w sumie już i tak się nie będziemy lubić, więc tutaj yy, mnie to nawet nie dziwi. Sprzeczka. Nie, to akurat odpuścimy. Podejdziemy do Agnieszki, żeby tutaj ją zagadać. Mm, przyjazne czułości, może nie, aktywności. Ja chciałam jakieś ładne tutaj przywitanie. O, rozmawiaj o zainteresowaniach z panem, to nie rozmawiamy. No, od niego odchodzimy i idziemy do naszej tutaj kochanej przyjaciółki. No dobra. Widzę, że tam są jakieś rozmowy, więc to chwilę potrwa. Zobaczę, jak tam Dettlaff się ma. Dettlaff, ty sobie siedzisz, a ja bym wolała, żebyś to odłożył. To sprzątnął i to też sprzątnął. Quasimodo tutaj sobie siedzi. Czy już mógłbyś sobie tutaj... O, zostań tu przeniesiony, bo spróbujemy sobie kaszki. Bardzo ważne. Tutaj mamy naukę raczkowania, więc no, jak widzicie, młody sobie radzi nieźle. Jemu w ogóle zostały cztery dni, jeśli chodzi o kwestię szczepienia. Czy my możemy tutaj wyłączyć? No nie bardzo, dobra. Ojoj. W sumie nie podziało się za dużo. Ale dobra, jeszcze spróbujemy tej kaszki, bo chciałabym tutaj y, to ugrać. No myślałam, że się y, w sumie wybierzemy może na miasto, ale tak patrzę, mamy tylko dwa tysiące simoleonów. Zaraz pewnie będziemy mieli mniej. Dobra, ja tu chcę sobie y, ogarnąć. Wypróbuj kaszki, Dettlaff. Hmm, co by mu tu dać na pierwszy ten? Może tak po środku? A weźmy coś takiego. Zobaczymy, czy małemu się to przypodoba. Bo siusiu to chyba jeszcze za wcześnie. O, jak uroczo. No to i muszę zrobić tutaj jakieś zdjęcie. Tak, kamera postanowiła, że będzie teraz świrować. A przecież takie pierwsze zdjęcie z ojcem. W ogóle teraz patrzę, że młody ma dwa ząbki. Nie wiem, czy to zauważyliście. No nieźle, kurczę. Mały już się dorobił ząbków, więc jak co, to będzie gryz. Zasmakowało czy nie? Aha, odblokowano pierwszy posiłek. Yy, I nie lubimy pasty z papai, niestety. Ale jakbym chciała jeszcze jedno. Dobra, a spróbujmy jeszcze jedno. Ale jeść to je. <laughs> No dobra, e, spróbujmy coś inszego jeszcze. Bo to była pasta z papai, ale może mus jabłkowy. Jeszcze to spróbujmy. Będzie lubił czy nie będzie? Bo on takie No okej. No tu nie jest pewny, czy to będzie lubił, ale finalnie dobrze się przy tym bawi młody. To lubimy czy nie lubimy? Ja bym jeszcze coś spróbowała, bo tutaj nie jest pewne, czy polubimy. Tu jest trudno powiedzieć. Ja bym jeszcze spróbowała coś, co jest takie nietypowe. Niech to właśnie będzie zbożowa owsianka. No, zaryzykuję. A potem damy małemu iść spać. On też jest w sumie zaszczepiony. Nie, to chyba dotyczy... Czyżby wszyscy mieli iść? Nie, ona nie miała tych szczepionek. Dobra, zaraz tutaj położymy cię spać. No, to uroczo naprawdę wygląda. Dobra, już ci pozwolimy, młody, iść na drzemkę, natomiast kot tu się gdzieś czuje nieswojo. Aha, coś czuję, że zaraz mi się coś zbugowało. No, czasem tak to się dzieje. A poczekamy najwyżej, żeby wyskoczył ten las, bo nie wiem, kurczę, gdzie tutaj się to zbugowało. Momencik, spróbuję zatrzymać. Tak się zatrzymało, że nic się nie zatrzymało. Kot swoje. Okej, w sumie okazało się, że jakiś las nam się tutaj wykrzaczył. Teraz patrzę, gdzie jest młody. Dobra, młody jest tu. My cię musimy położyć spać. Ja jeszcze pójdę do naszej tu e, kochanej Zelmiry. Kotem zajmiemy się nieco później. E, ten się w sumie skończył. Kto to jest rozgniewany? Ja myślę, że e, i tak raczej już tutaj z nikim nie pogadamy. Chociaż Kryspian widzę, że nas trochę podrywa, ale wiecie, ja myślę, że tutaj czas wrócić do domu. Natomiast tutaj będziemy coś kombinować za chwilę, ale to już myślę, że na cutscenie. No, młody, a możesz tutaj podejść? Przesuń się tutaj. A nie w tą stronę, gdzie ty <laughs> idziesz? Aha, tutaj mamy miejsce. Dobra, już się zostawiam. Którędy młody sobie tutaj skoczy. Ale dobra, yy, jak on tutaj sobie... O, zrobimy, żeby tutaj się przesunął. A ty tutaj do niego podejdziesz i na tym będziemy powoli kończyć odcinek. Wiem, że trochę dziwny, ale formalnie chciałam w sumie zrobić dwie cutsceny, więc myślę, że to się nam uda. Dobra, młody jest śpiący, więc go, kurczę, Dante połóż do spania, a nie sobie wymyśleć, co tam możesz robić. No, młody idzie spać, więc yy, zaraz tutaj sobie zejdziemy do Zelmiry. Yy, podejdź tutaj. No to Zelmira też byś mogła podejść. Patrzę, jak tam z karmą. Włącz mi tylko tutaj sprzątanie. I tylko jeszcze romantyczne. Dobra, to jeszcze wybierzemy im. Kocham te animacje. Okej, i na tym romantycznym akcencie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach, a ja was zapraszam na krótką cutscenę. Do usłyszenia!